Hello, hello, witam, tu Sebuś, piąteczek wita. Friday, dzień wesoły, bo jak się przyszło, to nie trzeba iść już do pracy w sobotę, bo weekendzik i do szkoły. Dzisiejszy dzień, jako że jest Friday, to jest payday. Wczoraj mieliśmy z Manią dwie wygrane zdrapki i za te pieniążki kupiłem sobie kolejną zdrapkę. Nie wiem, co Mania zrobiła za swoje, ale ja yy, kupiłem kolejną, zresztą moją ulubioną, czyli Szczęśliwa Dziewiątka, bo dzisiaj jest trzeci marzec, a marzec to też trzeci i dwa tysiące siedemnasty, no to szczęśliwy będzie Friday. No i oczywiście szczęśliwy pieniążek. Dzisiaj jest moneta z dwa tysiące szesnastego roku. O, proszę bardzo, i przedstawia ona Brytanię, Brytanię, Brytanię. No taką, mm, ta Brytania to jest taki symbol Anglii i tu na rancie pisze: żądam prawa do mórz, czy coś takiego. Mniej więcej tak w dowolnym tłumaczeniu można tłumaczyć. Oczywiście tu królowa panująca Elżbieta. No, my wypróbujemy, czy ta moneta przynosi dzisiaj szczęście i co, co tu trzeba zrobić. Przede wszystkim trzeba zdrapać tą podkowę, tam będzie numerek. Potem zdrapać tu kolejne pola w tym trójkącie, piramidce tej i znaleźć ten numerek, który będzie tutaj. No to zaczynamy. Szuruburu, szuruburu. Pod podkową znajduje się szczęśliwy numerek dwadzieścia jeden. dwa i jeden jest trzy. Pamiętajcie. A dziewięć dzieli się przez trzy. Co ciekawe, w sklepie, w którym kupuję te zdrapki, ta zdrapka jest pod numerem dwanaście. Czyli dwadzieścia jeden, jak odwrócić. No to zdrapiamy, szukamy numerku dwadzieścia jeden. I lecimy z góry na dół, bo inaczej się nie da. I już mamy w drugiej rubryce, jak widać, numerek dwadzieścia jeden. Proszę bardzo, to jest dwadzieścia jeden. Co się kryje? I kryje się pięć funtów. Proszę bardzo, czyli halleluja! Jedziemy dalej, być może tych numerków jest więcej. Póki co, proszę bardzo, w trzeciej kratce też mamy numerek dwadzieścia jeden. Tutaj o, dokładnie. Co się kryje pod tym numerkiem? Pod tym numerkiem kryje się dziesięć funtów, czyli razem już wygraliśmy piętnaście funtów. Halleluja, chwalmy Pana za uśmieszek, za zwierzątka, za słoneczko, za banana. Jedziemy dalej, być może tych numerków dwadzieścia jeden jest więcej.
Szuru, buru, szuru, buru, ecie, pecie będą dziecię. I w trzecim rządku też mamy numerek dwadzieścia jeden. Tutaj o, proszę spojrzeć. I kolejne pięć funtów, czyli wygraliśmy już dwadzieścia funtów. Halleluja, potrójnie. Mówiłem, że trzy, trójka jest szczęśliwa i numer dwadzieścia jeden jest szczęśliwy i szczęśliwa dziewiątka Sebuś właśnie wygrywa dwadzieścia funtów. Zawsze to cieszy. Friday is a payday, dzień zapłaty za ciężki tydzień pracy. Ale jedziemy dalej, bo jeszcze mamy kupę kratek do zdrapania. Być może nadal są numerki dwadzieścia jeden. No to szuru, buru, szuru, buru. Kolejna kratka nie ma nic. E, w kolejnej też nie ma nic. I następna. Uuu, też nie ma nic. No może jeszcze coś będzie. Jasny gwint. dwanaście jest, patrzcie, ale gdyby odrzucić dwa jeden, to by jeszcze coś było. A tak, obeszło się smakiem. Ale jest dwadzieścia funtów. I drapiemy ostatnią zdrapkę. Znaczy ostatnią kratkę. Rubrykę. I też nie ma nic, czyli jeszcze raz się przyjrzę dokładnie. Raz, dwa, trzy. Dokładnie, trafiliśmy dwadzieścia funtów, czyli dwa razy po pięć funtów i raz dziesięć funtów. W tej kratce jest numerek dwadzieścia jeden, w tej kratce jest numerek dwadzieścia jeden i w tej kratce jest numerek dwadzieścia jeden. Czyli razem pięć, dziesięć, piętnaście, czyli razem Sebuś trafił dwadzieścia funtów. Mam jeszcze dwie zdrapki Payday, te, które żeśmy wczoraj z Manią wygrali, ale to zostawiłem na pojedynek z Manią dziś wieczorem, jak wróci z pracy. No i to by było na tyle. Życzę wam szczęścia, uśmiechniętego weekendu i oby wam się powodziło. Pamiętajcie, że kto drapie, ten ma, a kto nie drapie, to trudno, to nie ma. Dobrego dnia, dobrego weekendu i do zobaczenia niebawem w Polsce, bo z Manią się tam wybieramy na wycieczkę. Pa, pa.